Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Alienario i dzisiaj będziemy nagrywać quizy o Godzilli. A ja nie przedłużam, dobra. Jak się nazywa Godzilla na obrazku? Łatwe. Dobrze. Jak się nazywają przeciwnicy Godzilli? Muto. Świetnie. Czy Godzilla nie 2014 to Mecha Godzilla? Nie. A kurde. <coughs> Czy Godzilla wypuszcza laser taki jak na obrazku? Tak, oczywiście. Czy jest już gra o Godzilli na PS3, na PS4? No oczywiście. Czy wyjdzie gra o Godzilli na PS, na PC ta powyżej? Nie wiadomo, <laughs> kurde. Co robi Godzilla nad koniec filmu? Odpływa! Poćwicz jeszcze, kurczę. Ale to było łatwe. Jak mam poćwiczyć? No dobra, teraz <laughs> od nowa sobie spróbujemy. To. Ja większość na pamięć. To. Tak. To. To. O. O. Twój wynik 7 na 7. Jest dobrze. Znasz się na Godzilli. Mogłeś trochę błędów zrobić, ale jest dobrze. Godzilla się cieszy. Super. Kurde. Ja też się cieszę. Bardzo się cieszę. Następne quizy jutro. Krótki odcinek. Za krótki odcinek. Dzisiaj będzie też Memozilla. I teraz taki dla was quiz. Możecie napisać w komentarzu, czy dzisiaj będzie Memozilla. Dobra. Memozilla 10. Zobaczymy, jak odpowiecie. A następne quizy będą już jutro. Cześć.